Strefa płatnego parkowania to jest, rozumiem, takie rozwiązanie oczywiste, czyli powinny w ogóle być pobierane jakieś opłaty po to, żeby te osoby tamtych aut nie zostawiały na cały dzień, tak?
Tak, u nas jest w tej chwili przygotowana nowa organizacja ruchu na osiedlu. Miejski Inżynier Ruchu się tym zajmuje już od kilku, można powiedzieć, lat, bo to nie jest też taki łatwy proces, właśnie wyznaczenie miejsc postojowych, jak gdyby to był taki pierwszy krok, on się cały czas toczy, jak gdyby. Jest już na finiszu to przygotowanie nowej organizacji ruchu, właśnie wyznaczenie miejsc postojowych i jeśli wszystko dobrze, powiedzmy, pójdzie, to najprawdopodobniej pod koniec przyszłego roku jest możliwe, że ta strefa zostanie również wprowadzona na osiedlu Ogrody.
Mhm.
Będą oczywiście też spotkania informo- informacyjne dla mieszkańców. Będą mogli mieszkańcy też zgłaszać swoje uwagi. Takie mamy zapewnienie ze strony Z D M u. Oczywiście też będzie to się wiązało z uciążliwościami dla mieszkańców na niektórych ulicach, ponieważ na niektórych ulicach będzie zdecydowanie mniej miejsc postojowych.